No, na razie mamy rozgrzeweczkę. Przejdziemy sobie zaraz do technik. E, tak naprawdę na przyszły rok. Myślę, że to dobry moment, żeby zacząć sobie świeży temat. Jesteśmy świeżo po egzaminach, więc czemu nie zacząć szkolenia już na kolejny stopień Q. Poprawiamy błędy, które zauważyłem wczoraj. E, dzisiaj troszeczkę popracujemy nóżkami. Będziecie nabierać na plecki.
Dzisiaj na treningu skupiamy się na parterze. Uznaliśmy, że fajnie byłoby przećwiczyć wyjścia z trzymań. Także tak jest nasz dzisiejszy cel. To sobie poprawimy. A potem co? Potem czeka nas basenik. Także po treningu będzie czas na, na przyjemności. Będzie robota zrobiona dobrze, będzie nagroda. Okrzyk! Młode wilki!
Obóz judo jest super. Dużo się tu dzieje i jest dużo zabaw. Czasami są treningi, ale nie jest zbyt ciężko. Jest basen, jest las. Jest po prostu super. Domki są mega, łóżka są bardzo miękkie, jedzenie na stołówce jest super, więc bardzo polecam.
Jest super na tym obozie.
Tak? Ale co, czemu?
No, bo jest basen, dużo ćwiczeń yy, i trener mi obiecał, że wieczorem pobiegamy.
<laughs> Trener ci obiecał, że pobiegacie.
No, bo go mów- namawiałem yy, trzy minuty.
Lubisz biegać?
No. W sumie nie lubię, ale bardzo lubię ostre treningi.
Pierwiastek z trzech. W którym roku założyli klub?
E, jaki?
Ile jest trenerów w klubie?
trzynaście! Nie!
Nie pamiętam.
Wjeżdżamy w grę, która nazywa się dwadzieścia pięć.